Pewnego dnia wchodzę sobie na Facebooka, a tutaj wiadomość na moim fanpage'u, zresztą zapraszam, link w opisie, tam niewiele brakuje do tysiąca lajków. RAFCIU, jeżeli pod screenem z tej rozmowy będzie sto like i dwieście komentarzy, to przez tydzień nagrywasz po trzy odcinki wymyślonych piłkarzy dziennie. No to ja sobie tak myślę, że no i tak sto like i dwieście kom, no to wy spokojnie na grupie Starsów dobijecie, no tak z dupy napisałem sześćset na sześćset, bo nie zamierzam tyle robić. I na serio myślałem, że no to nie wyjdzie, że te sześćset lajków, bo jeszcze nigdy takiej liczby, chociażby zbliżonej do sześciuset lajków, z tego co mi wiadomo, na grupie Starsów nie było. Także zresztą też tak zapraszam, link w opisie. No to kolega napisał, ok, sześćset na sześćset i tak zrobisz. No jak się później okazało, miał rację. Czy te sześćset komentarzy, no to wiedziałem, że wiecie, no bo co za problem pospamić. W sumie to jakby mi Facebook nie przeszkadzał, bo tam jest jakieś ograniczenie, jeżeli chodzi o spam, no to też bym wbił sześćset komentarzy. No i ja tam napisałem, że żeby ten, na, żeby ten screen wrzucić na Starsy, bo i tak tam nie wbiją, ja byłem święcie przekonany. No i się okazało, że już po jednym dniu tych lajków było siedemset. Więc jakby nie patrzeć, troszeczkę się wkopałem. Tym bardziej, że jak widzicie, no tak średnio <laughs> raz na miesiąc rzucam tych wymyślonych piłkarzy, a tutaj bym musiał robić trzy odcinki dziennie. I teraz tak, ja spoko, ja mogę zrobić po trzy odcinki dziennie, aczkolwiek najwcześniej taki tydzień by się pojawił, mi się wydaje, że w drugim tygodniu ferii moich, czyli jak mi się zaczynają ferie szesnastego, no to jakoś tak od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego, bo uwierzcie, że naprawdę tych zawodników mega, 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 mega długo się robi, te odcinki tak samo, wątpię, że w sumie też dwa tygodnie zdążę zrobić dwustu dziesięciu zawodników, ja bym musiał dzień w dzień napierdzielać tymi zawodnikami, ale uwaga, mam też inną propozycję, bo jak obliczyłem, dwustu, muszę zrobić dwustu dziesięciu piłkarzy. I ja tych dwustu dziesięciu piłkarzy mogę zrobić na live'ie. Mogę robić live'y z tworzenia wymyślonych piłkarzy. Mi się wydaje, że to byłoby bardzo, bardzo spoko. E, więc e, mi się wydaje też, e, że e, no w sumie live'y to też jest taki, taki czas, kiedy możecie być, nie wiem, e, bliżej ze mną, to znaczy, nie, zadać mi jakieś pytanie, dowiedzieć się czegoś o mnie więcej. E, no a później jakby mi się udało zrobić tych dwustu dziesięciu piłkarzy, e, to bym dodał specjalny filmik, gdzie bym podsumował to wszystko i ci, którzy po prostu nie byli na live'ie, mogliby zobaczyć tych, tych piłkarzy. Więc jak, więc jak widzicie, udało się coś takiego zrobić. Czytaj, żeby mnie zmotywować <laughs> bardziej do robienia filmów. No i ja osobiście bym bardziej szedł w stronę tych live'ów, bo live'y ogólnie są bardzo, bardzo spoko, spoko sprawą. Ewentualnie mogę robić jakieś mini podsumowania, częściej takie filmy podsumowujące, nie wiem, jakoś to ogarnę, na przykład, nie wiem co, dwudziestu piłkarzy, by wyszło tak z dziesięć odcinków.
No, z dziesięć z hakiem. Um, napiszcie, co o tym sądzicie. E, wątpię, że... Znaczy, może nie wątpię, no jak już tak koniecznie będziecie chcieli te trzy odcinki dziennie przez tydzień, spoko, tylko że ja wiem, że wam to będziecie tym żygać, tak? Jak będę cały czas wam tych wymyślonych piłkarzy dawać filmiki, nic poza tym, no to się skończy tak, że wyświetleń to będzie mieć bardzo, bardzo mało, bo w końcu ludzie będą tym żygać, a tak to live'y, kto chce, to sobie zobaczy, będzie jakiś filmik może więcej podsumowujących z tych live'ów i myślę, wydaje, że taki pomysł byłby e, najlepszy, bo tak czy siak tych dwustu dziesięciu zawodników zrobię na sto procent, no, no nie, nic nie jest na sto procent w życiu pełne, ale na dziewięćdziesiąt procent tych dwustu dziesięciu zawodników zrobię. Jak już się zarzekłem, no to trzeba to robić. Okej, to by było na tyle. Wyczekujcie live'ów, bo prawdopodobnie będę robić na grupie Starsów i na Facebooku. Wszystko, wszystkie linki w opisie. Em, będę te właśnie mm, zapowiadał. No i cóż, do zobaczenia, cześć i pa.